Zostały nam dwa referaty jeszcze. Pan profesor Konrad będzie na, tak, na, na końcu, a teraz byśmy prosili właśnie panią doktor Joannę Pylat.
Szanowni Państwo, moje wystąpienie będzie dotyczyło zupełnie innej tematyki, a mianowicie komponentów pamięci, roli pomników i innych upamiętnień w promowaniu historii i pozytywnego wizerunku Polski w świecie. Wspominając o roli pomników i innych upamiętnień w przybliżaniu dziejów Polski i Polaków, a także promowaniu pozytywnego wizerunku naszego kraju na, na arenie międzynarodowej, należy zastanowić się też nad tym, z jakiego powodu ludzie starają się upamiętniać osoby, wydarzenia historyczne i wartości, które uznają za ważne, a także odpowiedzieć sobie na pytanie, jaką rolę pełnią upamiętnienia w przestrzeni kulturowej i publicznej. Jak zauważyła profesor Maria Poprzęcka, potrzeba upamiętnienia czyjegoś życia towarzyszy ludziom od początku istnienia. Pamiętać e, oczywiście przy tym musimy jednak, że każda próba upamiętnienia, która przy, przyjmuje postać materialną, nosi w sobie zalążek przyszłego unicestwienia, a także rozpadu. To bardzo ważne. Zdaniem cytowanej jest to zjawisko obusieczne, ponieważ każde upamiętnienie, a takim jest na przykład pomnik czy jakakolwiek inna jego forma, albo samo się unicestwi, na przykład z powodu upływu czasu i zmian, które zachodzą pod wpływem erozji, bądź zostaną unicestwione poprzez tych, którym obce będą wartości osób, które dany monument czy inne upamiętnienie, na przykład tablicę pamiątkową, ufundowali. Z istnieniem każdego pomnika związane jest bowiem także zjawisko zacierania pamięci. Pamięci, która dla wielu Polaków i przedstawicieli Polonii żyjących poza ojczyzną, podobnie jak i dla rodaków w kraju, jest niezwykle ważnym elementem tożsamości. Pomniki zaliczane do obszaru pamięci kulturowej określają zatem nie tylko tożsamość swoich użytkowników, ale jak zauważył Jan Assmann, służą także przekazywaniu i urzeczywistnianiu istotnych dla danej kultury znaczeń i wartości. Posiadają one zatem swój kontekst i cel. Odnosząc się do tej kwestii, warto przypomnieć, że nie każda figura oczywiście jest pomnikiem. Zdaniem profesor Poprzęckiej pomnikiem w terminie potocznym jest postać stojąca w ogólnodostępnej przestrzeni publicznej. Co więcej, zdaniem cytowanej, z pomnikiem mamy do czynienia wyłącznie wtedy, gdy przedstawia on osobę świecką bądź prezentuje określone wartości, które twórcy czy fundatorzy pomnika postanowili upamiętnić w takiej czy innej formie. I oczywiście na temat tego, co jest, a co nie jest pomnikiem, możemy dyskutować, chociażby biorąc pod uwagę tak liczne pomniki Jana Pawła drugiego. Renata Hołda w artykule Pomniki w mieście pogranicza pamięci i historii stwierdziła, że upamiętnienia wiążą się z waloryzacją, to jest z oceną przeszłości, wynikają z potrzeby uwiecznienia konkretnych wydarzeń i bohaterów, dramatycznych epizodów i ludzi, często do niedawna skazanych na zapomnienie. To jest z przewartościowaniem, które w przypadku Polski dokonało się po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, zaś w przypadku pomników i innych upamiętnień e, i symboli nawet znacznie później. E, to jest na przykład po wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy wojska rosyjskie opuściły ostatecznie terytorium państwa polskiego, co doprowadziło do waloryzacji i zmian w przestrzeni publicznej wielu polskich miast, w których zainicjowano proces usuwania upamiętnień z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, osiemdziesiątym dziewiątym, gloryfikujących władzę i postacie związane z P R L, jak i zależność Polski od Kremla. Czyli w tym przypadku dokonuje się proces unicestwiania, o którym mówiłam na początku. Tym samym rozpoczyna się stopniowy proces zacierania pamięci o Związku Sowieckim jako rzekomym wyzwolicielu naszego kraju. Obecnie w przestrzeni publicznej poprzez nowe pomniki i upamiętnienia upowszechnia się stopniowo, aczkolwiek niekiedy bardzo trudnie, wiedzę chociażby na temat tak zwanych ojców niepodległości, żołnierzy niezłomnych i innych postaci, które do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku skazane były w kraju na zapomnienie, co stanowi ważny wskaźnik zmian, które zachodzą w pamięci zbiorowej naszych rodaków, nas samych, generalnie Polaków. W tym miejscu e, przypomnieć należy, że upamiętnienia postaci i wydarzeń historycznych mogą mieć bardzo różne formy materialne, które w określony sposób wpływają na oddziaływanie w przestrzeni publicznej. Mogą to być zatem tablice pamiątkowe. W Wielkiej Brytanii będą to Blue Plaque, nazwy ulic, placów i parków, tak zwane urbanonimy, utrwalające imiona i nazwiska bohaterów zasłużonych dla kraju w w, poprze- w powszechnej przestrzeni kulturowej, jak i coraz bardziej popularne ławeczki, które zaspokajają nie tylko potrzebę upamiętnienia, ale także potrzebę familiaryzacji postaci, której zostały poświęcone. Takie ławeczki powstały nie tylko w Polsce, ale także poza krajem, na przykład ławeczka generała Stanisława Maczka w Edynburgu w Szkocji, czy ławeczki Jana Karskiego w Waszyngtonie, w Nowym Jorku czy Tel Awiwie. A to bardzo ważne, bo te ławeczki, te pomniki, te upamiętnienia stanowią bardzo ważną i integralną część e, dyplomacji publicznej, e, która nazywana jest w języku angielskim i słusznie e, soft power. Podobną rolę pełnią również pomniki, w przypadku których uobecniona w nich historia oddziaływuje stymulująco na pamięć i szeroko pojętą przestrzeń, w której zostały one usytuowane. Należy przy tym pamiętać, że upamiętnieniem może być także miejsce samo w sobie, z którym dane wartości, dane wydarzenia historyczne czy postacie były w jakimś stopniu związane. Taką formę upamiętnień stanowią na przykład Instytut i Muzeum imienia generała Władysława Sikorskiego w Londynie przy Princes Gate dwadzieścia, Ognisko Polskie na South Kensington, Instytuty Józefa Piłsudskiego w Londynie, ale także w Stanach Zjednoczonych, czy pomniki katyńskie. Chociażby ten usytuowany na cmentarzu Gunnersbury w Londynie, w Piccadilly w Szkocji, czy też w Stanach Zjednoczonych, na przykład w New Jersey, a także w Niles, Illinois, w Chicagoland Area i wiele, wiele innych. A zatem e, sposoby upamiętnienia przybierają różne formy, co wpływa zarówno na siłę przekazu, jak i na przestrzeń, w której są zlokalizowane. Bez wątpienia, za chwileczkę zobaczymy kilka e, takich przykładów, e, możemy zobaczyć już pierwszy. Bez wątpienia uwagę przykuwają pomniki usytuowane w eleganckich i prestiżowych miejscach, w tym również w ekskluzywnych dzielnicach polskich i europejskich miast, na przykład pomnik generała Władysława Sikorskiego usytuowany przy Portland Place w dzielnicy Ambasad w centralnym Londynie. Lokalizacja tego pomnika w przestrzeni miejskiej tak zwanego Wielkiego Londynu, Great London, nadała mu dużą rangę, wpisując monument, a tym samym postać generała Władysława Sikorskiego w kulturę publiczną tego wyjątkowego miasta. W mieście tym, jak pamiętamy, generał Władysław Sikorski w czasie drugiej wojny światowej pełnił funkcję naczelnego wodza polskich sił zbrojnych na Zachodzie i premiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie. I reprezentując interesy okupowanej w tym czasie przez Niemcy i Sowiety Polski, wchodził między innymi także w interakcję z politykami brytyjskimi. Tym samym odsłonięty w dwutysięcznym roku pomnik ponownie włączył w historię tego kraju, mówię tu o historii Wielkiej Brytanii i miejsca, mówię tutaj o Londynie, wydarzenia i osobę, którą upamiętnia. Osobę, która istniała w tej przestrzeni, działała w tej przestrzeni, żyła w tej przestrzeni. Odświeżył on zatem i utrwalił także wiedzę Brytyjczyków na temat roli Polaków, w tym między innymi generała Władysława Sikorskiego, w wspólnych działaniach i walkach w czasie drugiej wojny światowej. Na uroczystość odsłonięcia tego pomnika przybyli wówczas przedstawiciele polskiego parlamentu, rządu, prezydenta, także polskiej armii i Stowarzyszenia Polskich Kombatantów Wielkiej Brytanii. Co ciekawe, patronat nad tą uroczystością objął ówczesny szef Sztabu Generalnego Armii Brytyjskiej, zaś sam pomnik odsłonił brytyjski książę Edward z ojcem, którego Władysław Sikorski notabene się przyjaźnił. Uroczystą wartę przed odsłoniętym w tym dniu monumentem pełnił także szwadron przybocznej Królewskiej Orkiestry Sił Powietrznych, co podniosło oczywiście rangę samego wydarzenia. Elegancja i prestiż miejsca, w którym pomnik ten usytuowano, stały się zatem dodatkowym czynnikiem podkreślającym jego ważność, a wysepka, historyczna wysepka notabene, proszę Państwa, na której stanął ten postument wraz, wraz z postacią generała Władysława Sikorskiego, to ta sama wysepka, na której w czasie stanu wojennego protestowano i palono znicze, upamiętniając ofiary grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, nabrała innego wyrazu, innego znaczenia, albo może podwójnego znaczenia. To ta sama wysepka, na której między innymi ksiądz Gula protestował z innymi polskimi przedstawicielami. W podobnym tonie odsłonięty został w tym roku, w tym roku czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na cmentarzu wojskowym w Newark-on-Trent inny pomnik generała Władysława Sikorskiego. Uroczystość odsłonięcia tego pomnika zorganizowana została przez Instytut Kultury Polskiej w Londynie we współpracy z Radą Miasta Newark, Radą Okręgu i Sherwood w osiemdziesiątą rocznicę tragicznej śmierci generała Sikorskiego na Gibraltarze. W wspomnianym wydarzeniu oczywiście uczestniczyło wielu polityków polskich, brytyjskich, gości, przedstawicieli władz cywilnych i dyplomatycznych. Podobnie jak przed laty w Londynie, tak i w tym roku w Newark uroczystość odsłonięcia pomnika przyczyniła się do rekonstrukcji pamięci. To bardzo ważne określenie. I wzmocnienia wizerunku jako sojusznika Wielkiej Brytanii w czasie drugiej wojny światowej. Tej, ten kolejny, jakże ważny i zauważalny znak pamięci zbiorowej Polaków i niektórych Brytyjczyków polskiego pochodzenia wygenerował zatem specyficzny rodzaj przekazu dydaktycznego, ideowego i mnemotechnicznego.
stanowiącego podporę pamięci, umożliwiającego dokładniejsze zapamiętywanie i odtwarzanie informacji. Spełnił się zatem przypisywany każdemu pomnikowi przez Hansa Georga Gadmera, przypisywana rola przez tegoż badacza potencjalnej obecności tego, o czym dany pomnik, dane upamiętnienie powinno przypominać. W tym miejscu warto poruszyć po raz kolejny wątek przestrzeni, w której stawia się pomniki i inne upamiętnienia e, wydarzeń historycznych e, czy danych postaci. Przestrzeni, o którą wszyscy Polacy, ale i Polonia za granicą, podobnie jak i rodacy w kraju, powinni zadbać i o którą bardzo często dbają, zdając sobie sprawę z tego, że usytuowanie pomnika w danej lokalizacji wpisuje go w kulturę publiczną miejsca, kulturę, która służy reprodukcji wartości cenionych i uznanych za słuszne i ważne przez tych, którzy to upamiętnienie fundują. Wartości związanych z, bezpośrednio z takim pojęciem, które znamy jako pojęcie pamięci historycznej. Jak zauważył Jarosław Klaś, zwolennicy polityki pamięci historycznej podkreślają, że nowoczesne państwo musi taką pamięć posiadać i rozwijać, bo jest konieczna do podtrzymywania i kultywowania tradycji i dziedzictwa narodowego, krzewienia historii, budowania tożsamości, tworzenia pozytywnego wizerunku na arenie międzynarodowej, wskazywania członkom danej wspólnoty granic symbolicznych, wytyczonych na podstawie interpretacji historii i elementów dziedzictwa, które należy podtrzymywać. Oczywiście mamy także przeciwników tego pojęcia. Oni twierdzą, że jest to absolutnie zbędne i niepotrzebne. Bez wątpienia pamięć historyczna podtrzymywana być powinna zarówno w kraju, jak i wszędzie tam, gdzie żyli i tworzyli i żyją i tworzą wybitni Polacy. W tym kontekście nie wolno nam też zapomnieć o miejscach, w których znaleźli się nasi rodacy z przyczyn politycznych, na przykład po drugiej wojnie światowej. W tym przypadku o pokoleniu niezłomnych, które do zniewolonego przez Związek Sowiecki kraju nie powróciło. O tym pokoleniu przypominają między innymi rozsiane przez, poza Polską liczne nekropolie, pomniki i inne upamiętnienia, takie jak na przykład bardzo mało znany Polish War Memorial Invergordon w Szkocji. To jest bardzo ciekawy pomnik. Ten wzniesiony pomnik, ten pomnik został wzniesiony w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przez przebywających wówczas w tej miejscowości polskich żołnierzy zdemobilizowanych dla upamiętnienia Polaków, którzy stracili życie w czasie drugiej wojny światowej. Co ciekawe, z upływem lat z upływem lat ten pomnik i przekaz tego monumentu, wykonanego notabene z kamienia znalezionego na plaży, nabrał innego znaczenia. Pomnik ten bowiem dla lokalnej społeczności nie kojarzył się już jedynie z upamiętnieniem ofiar wojny, a w tym celu został postawiony, ale także z dowodem obecności na tym terenie Polaków po drugiej wojnie światowej, którzy przybyli do tego kraju, zostali w tym kraju, bo nie chcieli wracać do zniewolonej przez Sowietów Polski. W kulturę pamięci wpisują się także monumenty wzniesione oczywiście na kresach przedwojennej Rzeczypospolitej, w tym na przykład pomnik Emilii Plater, bohaterki Powstania Listopadowego w Jastinowie na Litwie, a także najnowsze upamiętnienia, na przykład niedawno odsłonięty pomnik w Holandii strzelców podhalańskich w Bredzie i wiele, i wiele innych. Wszystkie one mają przypominać o życiu, historii, dorobku, kulturze Polaków i Polski. I co równie ważne, upowszechniać wiedzę na temat prawdy historycznej, związanej chociażby z rzeczywistymi sprawcami zbrodni katyńskiej. To jest ten poprzedni pomnik. Zbrodni katyńskiej i ludobójstwa, które przez wiele lat funkcjonowało w przestrzeni publicznej jako zbrodnia dokonana przez Niemców, a nie Rosjan, nie Sowietów. Z tego właśnie powodu Związek Sowiecki, jak Państwo pamiętają, ukrywając prawdę na temat, na ten temat, przez wiele lat przeciwstawiał się wzniesieniu w Londynie pomnika katyńskiego, który po wielu perypetiach odsłonięty został ostatecznie we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku na cmentarzu w Gunnersbury, a nie jak pierwotnie planowano w innym, bardziej dostępnym miejscu Londynu, bardziej atrakcyjnym, co w przypadku centralnej lokalizacji tego monumentu na pewno zwracałoby na niego uwagę większej grupy odbiorców, chociażby turystów, którzy odwiedzają Londyn. Ale ambasada sowiecka, ambasada rosyjska zrobiła wtedy wszystko, żeby ten pomnik nie stanął w centralnym Londynie. Dlatego on stoi na cmentarzu Gunnersbury. Lokalizacja pomnika wzmacnia bowiem siłę jego wyrazu i oddziaływania w przestrzeni publicznej, o czym wiemy. Czynnik ten całkowicie tłumaczy zatem sprzeciw Polonii amerykańskiej, tu widzimy teraz kolejny pomnik, Polonii amerykańskiej, która jakiś czas temu nie zgodziła się na usunięcie z Exchange Place w New Jersey nad rzeką Hudson innego pomnika upamiętniającego ofiary tej straszliwej zbrodni. Co więcej, nie wyraziła Polonia amerykańska też zgody nawet na przesunięcie monumentu o kilkanaście metrów, twierdząc, cytuję, że nie może dopuścić do wizualnego pogrzebania odsłoniętego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pomnika katyńskiego, notabene autorstwa Andrzeja Pityńskiego, który wpisał się już w krajobraz miasta New Jersey.
Swoją obecnością pomnik ten bowiem nie tylko upamiętnia ofiary zbrodni katyńskiej, ale także przybliża wiedzę o jej rzeczywistych sprawcach, to jest Rosji Sowieckiej, która dopuściła się mordu na tysiącach polskich oficerów. W tym miejscu e, warto powiedzieć także kilka słów o innych nośnikach pamięci, o muzeach historycznych, które są ważnym elementem przekazywania, podtrzymywania i kształtowania pamięci zbiorowej społeczeństw poprzez przekaz obrazu przestrzeni, upowszechniania wiedzy historycznej, et cetera. Mamy kolejny pomnik katyński. Wiem, że została mi minuta. Wybaczcie Państwo mój głos i to, że nie zdążę, ale zakończę takim cytatem. Jak zauważyła Barbara Szacka, pamięć zbiorowa to zbiór wyobrażeń członków zbiorowości o jej przeszłości, o zaludniających ją postaciach i minionych wydarzeniach, jakie w niej zaszły, a także sposób upamiętnienia i przekazywania wiedzy uważanej za obowiązkowe wyposażenie członka tej zbiorowości. Wiedzy, którą my chcemy upamiętniać. To my mamy decydować o tym, na co warto zwrócić uwagę. Naszą rolą tak naprawdę jest przybliżanie polskiej historii, ale naszą rolą także jest kształtowanie pozytywnego wizerunku na temat Polaków. Dlatego tak ważne w tej chwili były upamiętnienia, które miały miejsce w ostatnim czasie, chociażby w Wielkiej Brytanii, czy spotkania poświęcone polskim kryptologom. Tak ważne były prace, o których mówił na początku Tadeusz Kurek, tak ważne były dyskusje na temat komponentów pamięci, które wpisują się w koncepcję Pierre'a Nora, autora miejsc, pojęcia miejsca pamięci, który stwierdził, że, już kończę, pamięć i historia w żadnym przypadku nie są synonimami. Wręcz odwrotnie, są przeciwieństwami w każdym aspekcie. A jeżeli tak jest, to tylko my możemy te wartości promować. Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękujemy pani profesor Joannie Pylat.